Boję się tego, że wiesz, pamiętam coś, że to była spoko gra i zaczynasz w to grać po iluś tam latach i tak patrzysz na to i tak, o kurwa, w co ja grałem?
To nie była spoko gra.
<chuckles> To nie była spoko gra.
Ja myślałem, że tu schody są na dół.
It's a trap.
I co prank, bro, to było. <laughs>
Karta pułapka.
Mówię,
<chuckles> Reverse Uno.
O nie.
to był it's a prank, bro. Normalnie Marcin Dubiel mi to w twarz teraz wykrzyknie.
O nie. O, ja pierdykam, nie? Znowu, kuźwa, zawał.
<laughs> Dobra, tu zaraz będzie ten moment. Dobra, pal gumę telefon.
A tu przypadkiem nie masz podpowiedzi, żeby stać w miejscu czy coś? Wcale bym się nie zdziwił. W sensie to, jeżeli chodzi o telefon, nie?
No. Nawet nie wiem, który to się odbiera w ogóle.
Nawet chyba trójkątem.
A.
A widzisz. W ogóle, no, skoro jesteśmy w Luna Parku, tak?
O nie. Vlad Biedula.
<chuckles> Vlad Biedula. Skoro jesteśmy w Luna Parku, no to też musi być Dom Strachów.
Ta.
O nie! O nie! <laughs> Michaś! Nie wolno! Nie wolno!
No duch Kacper mnie wystraszył, co ja poradzę?
Duch Kacper, o nie!
<laughs> No wystraszył mnie.
Co to się z nim stało?
No zobacz, kurde, jaki straszny, straszną mordę ma. Normalnie jakbym grał w ten straszny labirynt.
W ogóle z tego co pamiętam, to właśnie ten Duch Kacper też na PSX-a był, bo grałem w niego.
A. To będzie można też ograć.
I z tego co pamiętam, to ludzie nazywają tą gierkę takim trochę krapiszczem.
A spokojnie, my to ogramy i my zmienimy, kurde, zdanie.
A ja z tego co pamiętam, to w miarę spoko się w to grało.
No na przykład tak jak ja w tego Dog's Life jak wciskałem. Wszyscy nazywali to krapiszczem, a dla mnie to spoko giera była.
Ale wiesz co, najbardziej boję się tego, że wiesz, pamiętam coś, że to była spoko gra i zaczynasz w to grać po iluś tam latach i tak patrzysz na to i tak, o kurwa, w co ja grałem?
To nie była spoko gra.
<chuckles> To nie była spoko gra.
Ta.
No tak z paroma tytułami mam coś takiego właśnie, że nie chcę do nich wracać, bo coś mi się wydaje, że no, mogę sobie delikatnie popsuć zdanie na temat danej gry.
Tak, tak.
Pół?
Ja tak już kilka razy miałem.
A ile jest gier, których jeszcze nie znalazłem, starych? Takich, wiesz, z NES-a czy coś, co się kiedyś grało.
Ta.
Kurczę, wiesz, ile tych tytułów, których pamiętam, no, normalnie pamiętam kropka w kropkę, co się robiło, jak poziom wyglądał, a nie mogę nigdzie znaleźć, co to za gra była, bo nie pamiętam tytułu.
Tak jak tą strategię, co tam gadałeś, nie?
Tak, tak.
Oj kurcze pieczone, oj kurcze pieczone, normalnie od buta gościu wjechane. <laughs>
W ogóle jak miałeś ten, nazwijmy to, etap z tymi takimi świecącymi się elementami, to tak trochę można epilepsji dostać.
No, można.
<chuckles> I teraz ostrzeżenie <chuckles> powinno być.
Cześć, tutaj literka A, zapraszam was na odcinek i przed obejrzeniem oczywiście zaopatrzcie się w jedzonko, no i w jakiś okular, żeby epilepsji nie dostać. Najlepiej te okulary te, przeciwsłoneczne.
Tak, pomiń ten moment i podasz tam czas.
Tak, pomiń ten moment. Ale tak myślę, że jeżeli chodzi o tę serię, to będziemy można robić co świat ten odcinek.
No, mi się wydaje, że wtedy za mało wyjdzie to, wiesz?
W sensie, że za krótkie odcinki będą.
Bo no bo tak najwięcej czasu, no to w sumie spędziłeś na tym egipskim, nie? To tam stawiam, że będzie z jakieś plus minus stawiam 20 minut.
To ewentualnie zrobi się tak...
A tak to stawiam, że sorry, że jeszcze się tam wpierdzielę, a tak to stawiam, że no każdy poziom to przechodził, znaczy każdy poziom, każdy świat przechodziłeś w max 5 minut.
No. No trzeba będzie zobaczyć w montażu w sumie, jak to...
No najlepiej, wydaje mi się, że jak ten, albo zrobisz na przykład dwa światy i tyle.
No.
Tak, żeby zmieścić się w jakoś w 10 minutach, żeby wiesz, nie było to za długie i nie było to za krótkie. Bo zaraz znowu coś będzie, że tak jak było to w Chillogu, tak, że czemu to takie długie?
No bo kurde, to są podcasty, no to wiadomo, że będzie długie, nie?
Ja ludzi czasami też nie kminię, nie? Ludzie chcą, kurde, właśnie jakieś podcasty, żebyśmy gadali na jakieś luźne tematy, gadali tam o sobie, w miarę opowiadali. No ale tego się nie da opowiadać w 5 minut. Kuźwa, nawet streszczenia nie przeczytasz w 5 minut, no chyba że jakieś zajebiście krótkiej książki albo czegoś, no to okej, nie? Ale no ludzie, zdecydujta się, co wy chceta tak naprawdę, jasno się określajta.
Chyba, że... No, chyba, że wiesz, tutaj jest takie... Wiesz, taki przekaz podprogowy, że no, nie miałbym problemu, gdyby to było, wiesz, zmontowane, jakieś cięcia, nie cięcia i tak dalej.
Ale czemu mam to ciąć? Przecież to jest dobrze zrobione. Przynajmniej tak mi się wydaje.
No ta, no. Ta, ale wiesz, niektórzy żyją trochę mentalnością dzisiejszych czasów, bo wiesz, dzisiaj jest moda na to, żeby dawać jakby krótsze filmy, ale w chuj zmontowane.
No to mówię, ja kiedyś zrobię takiego wałka, że nie wiem, będę prowadził jakąś serię i wstawię intro, outro i nara.
<laughs> No ta, no.
Znaczy wiesz, no ja mówię, ja może zabrzmię trochę jak boomer, bo ja mówię, ja tam nie mam nic do jakby, wiesz, jakiegoś montażu, tylko uważam, że też musimy rozgraniczyć jedną rzecz, że jednak fajnie jest powiedzmy zrobić te cięcia, ale też nie ma co przesadzać z montażem.
Ja pier...
No, ta.
Serio? O nie, o nie.
<laughs>
Co tu się stanęło? O kur...
No, ale właśnie mówię, wracając, no to no uważam, że na przykład mi osobiście się źle na przykład ogląda materiały, gdzie jest zbyt dużo montażu, wiesz, jakieś takie błyski, jakieś tutaj, kurde, takie pop-upy czy inne tego typu rzeczy.
No tak, tak jak masz te YouTube popy na przykład, nie?
Ta, to wiesz, to można sobie dla beki odpalić, ale kurde, jakbyś miał robić tak filmy, no to trochę przesada według mnie.
Pupy, przepraszam. Ale poza tym też... O, podwójny skok trzeba, okej. Poza tym też, no wiadomo, no im więcej montażu, tym wtedy więcej czasu tracisz na to, a nawet może ci się jakiś program do montowania wykrzaczyć, nie? Tak jak ja to miałem z Chillogiem, gdzie teoretycznie dużo tam nie montowałem, bo jedynie co, wyciąłem w zasadzie parę momentów, gdzie tam ktoś wbił do ciebie, jakiś tam nasz wstęp, żeby ustalić co i jak, po co, z czym, dlaczego, jakieś zakończenie, no i dodałem tam to tło, ramki i w sumie tyle.
Ta. No.
I mój program 5 razy pokazał mi takie, a wiesz co, w sumie pierdol się.
Dokładnie.
I zaczynaj wszystko od początku. O nie!
Ile tam... Ile tu żyć jest?
Ale zobacz, jakie tutaj cwane, tu na skos musisz jakoś. Kumasz, o co chodzi?
Ta.
Żeby zdobyć te pośrodku, to musisz tak pod skosem ten. Ale widzę, że masz wywalone jajca w nie. No i w sumie dobrze.
No trochę czasu byśmy na tym stracili też.
O. Jak się czujesz z tym, że dostałeś liścia?
W sumie to było moje marzenie, żeby oberwać z liścia w grach, więc...
A, w grach. No, dobrze zaznaczyłeś, że w grach. <chuckles> To już widzę Justyna jakby teraz zabłysnęła i takie, no to zaraz mogę ci liścia sprzedać.
Ta.
<laughs>
A ty do niej, a ja kochanie się z tobą potarguję, sprzedam ci jedną bułę i dwa chleby.
<laughs>
Ten jaki Robin Hood, ty.
Robin Hood za 2 złote.
Robin Hood. Swoją drogą, pamięta ktoś z was taką giereczkę jak Legendę Sherwood?
No, kojarzę, no.
Kuźwa, to była zajebista giera.
Ja też kojarzę.
Nostalgią w pysk! Ta. <chuckles>
Ta, normalnie taki jingle, nie?
Ja teraz takie powinienem powiedzieć, no, na pewno takiego dżingla nie będzie. 5 minut później.
O nie.
<laughs>
Ten jaki Rafael ze Soul Calibur, ty. Albo ten, Boże, taki był ten, gierka na Pegasusa. To była jedna z najtrudniejszych gier na tego, w ogóle NES-a.
Mhm.
Arturem, rycerzykiem takim chodziłeś. Shaaz powinien kojarzyć, o co mi chodzi. Platformówka taka.
Czyżby to było Ghost and the Goblins, czy jakoś tak?
Tak.
Możliwe, możliwe.
Bardzo możliwe, że to jest właśnie Ghosts and Goblins.
I on właśnie rzucał taką lancą.
Tak, to jest Ghosts and Goblins na pewno.
Aha, no tak też kojarzę. W sumie to też skojarzyłem dlatego, że pewien pan był członek tego teamu, który w Anglii mieszka, ostatnio pisał, że gra. No.
Tu musisz iść, tu na spokojnie se idziesz. Na chillku.
Nie wolno udostępniać czyichś adresów. <chuckles>
No nie.
Właśnie.
To trzeba będzie tutaj, wiesz, dosłownie cenzury jebnąć.
<laughs>
A wytnie dźwięk na takie 2-3 minuty, nie? Albo wstawi ten dżingielek z windy.
Podrzuci się tego Jima chrapiącego na toalecie.
O nie.
O, będziesz miał żyćku zaraz. Dobra, jest żyćku.
4.
5 w zasadzie, bo jeszcze zerowe.
O.
O nie, pa jak zbił twoje placki, czy tam ciasto. Oj, ole cię wyjebało do przodu, ty.
O!
O kurwa.
<laughs> Jaka kalkulacja zła, tak się nie robi.
Dobra, teraz ten soundtrack w sumie mi się bardziej kojarzy z tym.
Halo.
Z...
O kur...
<laughs> Ale dostałeś kuźwa, nie?
<laughs> Halo, panie kolego prowadzący ten let's play, proszę się ogarnąć.
<laughs> Nie.
O nie. A przed chwilą gadał, o, 4 życia, 5, bo jeszcze zerowe. No, tylko że już masz 2 życia.
<laughs> Teraz dwa.
I teraz uważaj. Elegancko, elegancko, elegancko.
<laughs> Dwa.
Tu też uważaj. <laughs> 2, 1.
<laughs>
0.
Trójkę, trójkę bierz, panie.
Ale nie, no wracając, i ten soundtrack mi się troszeczkę skojarzył teraz też w sumie z Królikiem Bugsem. Zaginionym w czasie.
A tam miałeś taki wesolutki soundtrack?
Bardziej to... Nie wiem, no...
Dwa.
Taki fragment tego soundtracku w sumie będzie. Ja ci zaraz powiem, o ile będzie jeszcze taki. A nie, to raczej nie będzie.
Teraz żebyś nie padł głupio, ty. Dobrze. Ja pierdoczę.
<laughs>
<laughs>
Ja
Ciekawe, co by było, gdybyś to ty nagrywał.
Nie wiem.
Dobra, lecim. Teraz.
Spokojnie, jeszcze będą materiały, w których to ja będę lamił.
Fajne. <laughs>
Jeszcze będą.